Jak sprawdzić, czy szef zgłosił nas do ubezpieczeń społecznych? To pytanie zadaje sobie wielu pracowników, szczególnie małych, prywatnych firm, którym szef nieregularnie wypłaca wynagrodzenie. Dla pracodawcy za niepłacenie składek grożą poważne kary. Z kolei pracownicy często o zaistniałej sytuacji dowiadują się dopiero w szpitalu. Zakład Ubezpieczeń Społecznych wychodzi z założenia, że w dużej mierze to na pracowniku ciąży obowiązek kontroli odprowadzanych składek.
Zasięgnąć informacji można na kilka sposobów. Najbardziej tradycyjny to jest taki, żeby zgłosić się do najbliższej jednostki Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na salę obsługi klienta, pobrać numerek i po okazaniu dowodu osobistego możemy takie informacje mieć od ręki. Możemy złożyć także oficjalny wniosek na formularzu ZUS Z Z U. Wniosek jest dostępny w każdej placówce Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jest również dostępny przez stronę w w w kropka zus kropka p l. Odpowiedź na, tak, na taki wniosek dostaniemy pocztą. I trzeci sposób, najłatwiejszy i który najbardziej polecamy, to jest, możemy sprawdzić swoje dane zapisane w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych przez internet. Można się zarejestrować na stronie p u e kropka zus kropka p l i wymaga to tylko jednej wizyty w ZUS w celu potwierdzenia naszej tożsamości. No i później bez przeszkód możemy sobie zaglądać do tych swoich danych, trzymać rękę na pulsie, sprawdzać, czy faktycznie szef zgłosił nas do ubezpieczeń społecznych, od jakich, od jakich wyna-, od jakiego wynagrodzenia odprowadza składki, czy zgłosił nawet członków rodziny do ubezpieczenia zdrowotnego. Tam jest szereg różnych ciekawych informacji, które możemy, do które, do których możemy mieć dostęp na bieżąco. Poza tym też trzeba pamiętać, że pracodawca powinien nam przekazywać informacje zapisane w imiennych raportach miesięcznych. I, e, powinien nam przekazywać te informacje w formie pisemnej, a za naszą zgodą także w formie elektronicznej.
Jeśli pracodawca nie odprowadza składek, grożą mu odsetki, które naliczane są od następnego dnia po powstaniu zwłoki. Wynoszą one dziesięć procent w skali roku. Dodatkowo pracodawcy otrzymują często także karę pięciu tysięcy złotych. ZUS może wystąpić do sądu z wnioskiem o ukaranie pracodawcy. W grę wchodzi odpowiedzialność karna, wpis do rejestru dłużników niewypłacalnych i ograniczenie lub wykluczenie wykonawcy z postępowania o udzielenie zamówienia.